Stylowy dom o architekturze dworkowej położony w pięknej, zielonej miejscowości Zalesie Górne. W pobliżu szkoła, przedszkole, kościół, PKP, PKS oraz lokalne linie autobusowe. Stan domu deweloperski. Dom idealnie usytuowany według stron świata. Działka wyposażona w instalację odprowadzania wody deszczowej oraz w automatyczną instalację nawadniania ogrodu. Zautomatyzowana brama wjazdowa i garażowa, instalacja alarmowa Soilt, wideofon. Dom zaprojektowany bardzo funkcjonalnie. Na parterze garaż na dwa samochody, salon z aneksem kuchennym o łącznej powierzchni 46 m2, hol, gabinet, łazienka, piwnica o powierzchni 40 m2, piętro, poddasze do częściowej aranżacji własnej. Pomieszczenie rekreacyjne ma powierzchnię prawie 40 m2, 3 lub 4 sypialnie po około 14-20 m2, dwie łazienki o powierzchni 4-10 m2, balkony 6 m2 oraz duży taras o powierzchni aż 24 m2.